Mniej.
Trzy Doritosy później. Pięć Doritosów później. Ikoniczny kształt, intensywny smak, mocne chrupnięcie. Doritos for the bold.
Misiu, jak tam nasza wyprawa z teleskopem na Ocean Spokojny?
Co? Bilety na samolot zarezerwowane, transport tratwy i teleskopu załatwiony. No i szukam jeszcze okrętu, co nas zabierze najbliżej tego miejsca, gdzie musimy dopłynąć.
To drogo strasznie wyjdzie, prawda?
No, budżet jest ledwo, ledwo. Wszystkie moje oszczędności pójdą. No ale to jest dla mnie wyprawa życia. Muszę zobaczyć Sputnika w miejscu z najlepszą widocznością nocnego nieba na świecie.
No a nie ma takiego miejsca gdzieś na lądzie i bliżej?
Nie ma.
A Mińsk Mazowiecki?
Już nie. Nowe latarnie tam zamontowali.
Aha. A misiu?
Co?
A przeczytałam taką książkę o podróżach morskich i ona jest o tym, że nie można mieć pecha, bo można zatonąć.
No, trudno zaprzeczyć.
Ale marynarze mają swoje sposoby na to, żeby nie mieć pecha. Na przykład nie można gwizdać na pokładzie, musimy pamiętać o tym.
Mhm.
Ja mam karteczkę, na której wszystko zapisałam, co nie można i co trzeba, i nauczymy się jej na pamięć.
Mhm.
Jak na przykład się zobaczy ośmiornicę, to trzeba wyskoczyć za burtę, dotknąć ją w oko i wrócić, inaczej będzie tsunami.
Kochanie, tylko spróbuj zrobić coś takiego i w ogóle ruszyć się na 2 metry ode mnie podczas rejsu.
I mężczyźni muszą sprzątać i przygotowywać posiłki. Kobieta nie może nic robić, bo to przynosi pecha. Neptun nie lubi kobiet na pokładzie. Jak zobaczy kobietę, to się gniewa i pyta, a co ona tu robi? No jak kobieta nic nie robi, to mu głupio pytać.
Kochanie, a może ty zostaniesz w domu? Ktoś musi pilnować, żeby nikt nic nie ukradł.
O nie! Nie po to przygotowywałam się tyle i czytałam całą książkę o przesądach morskich, żeby się zmarnowało. Jadę i koniec.
A nie masz czegoś ważnego wtedy? A nie masz ty przypadkiem choroby morskiej? No bo będzie bujać, bardzo bujać będzie. A ty się pokłócisz z Danielem po kilku godzinach, zawsze tak jest, no i będzie ci źle potem. No ale...
Nie wysilaj się, misiu.
O, bilety na statek? Na kiedy?
Dokładnie na wtedy, co trzeba i tam, gdzie trzeba. Wzięłam najdroższe miejsca. Wszystkie twoje oszczędności poszły.
No fajnie, ale no można było wziąć jakąś trzecią klasę, żeby taniej wyszło.
Ja sobie te bilety zatrzymam. Jakbyś chciał jakieś inne kupować, to nie masz za co. Albo płyniemy tym statkiem, albo nie płyniemy w ogóle. To jak? Mogę jechać?